Cześć, witajcie na kanale Książkodzieje. Ostatnio przeglądałem sobie internet w poszukiwaniu jakiegoś ciekawego tagu do nagrania i na mojej drodze stanął Wybierz Rok Book Tag. I powiem wam, że zaciekawiłem się tym tagiem, bo nie wiem czy u wszystkich, ale patrząc na swoją sytuację, zauważyłem, że wybierając książkę do przeczytania, raczej obracam się wśród takich nowości, książek, które niedawno miały swoją premierę, albo takie książki rok, dwa lata wstecz. Książki takie starsze raczej czytam, jak, jeśli ktoś mi je poleci. Sam, no właśnie, nie zaglądam w takie wsteczne lata, wsteczne premiery. I ten tag jest o tyle fajny, że właśnie zmusza nas do tego, żebyśmy poznali książki, które w danym roku miały swoją premierę i właśnie zajrzeli w przeszłość tych premier. I tak, tyle byłoby słowem wstępu. Ten tag ma pięć pytań i od razu powiem, że ja tutaj będę obracał się głównie wokół książek, które ja czytam, czyli gatunek literatura młodzieżowa, fantastyka, science fiction i jeszcze zajrzałem do działu z komiksami, bo tam też okazało się, że jest całkiem spory wybór. Książki te no, wybierałem na stronie Lubimy Czytać, tam chyba, no, chyba wszystkie są, które miały premiery w danym roku, tam można sobie właśnie wybrać rok. I tak, może przejdźmy już do pytań. Więc pytanie pierwsze, wybierz rok i powiedz, dlaczego taki wybór. No to tu raczej nie ma się co rozwodzić nad tym pytaniem. Ja wybrałem sobie rok dwa tysiące drugi, bo to jest rok moich urodzin. No i po prostu byłem ciekawy, co tam fajnego wyszło, jakie książki wtedy miały swoje premiery. Tyle. Które książki opublikowane w tym roku czytałeś lub o których słyszałeś? Ja z tego roku nie przeczytałem żadnej książki, no niestety tak się stało, ale są książki, o których słyszałem i tutaj między innymi seria Star Wars i w ogóle myślę, że ta seria w tym roku naprawdę dominowała, bo wyszło naprawdę wiele książek z tej serii, a do tego były też jakieś słowniki obrazkowe, słowniki ze zwrotami, przewodniki i tak dalej. Ja osobiście fanem tej sagi nie jestem. Faktycznie obejrzałem jakieś tam filmy, ale no raczej za książki chwytać nie chcę i nie będę. Tyle. Tak jak już mówiłem, zajrzałem też do działu z komiksami. Mimo że teraz komiksów nie czytam, to dawniej no miałem jakąś większą styczność z, te, z tą literaturą. I oczywiście nie mogło zabraknąć przygód Kaczora Donalda. Tak, ten komiks czytałem i to raczej nie jeden. Również nie jest dla mnie obcy Tytus, Romek i Atomek, to też gdzieś się tam w dzieciństwie no, przewijało. A z takim komiksem, z którym nie miałem styczności, ale który kojarzę, no to jest komiks Witch o tych czarownicach. Poza tym no, wyszło tam kilka różnych mang, ale raczej ich nie kojarzę, a wtedy w dzieciństwie no to w ogóle o takim czymś jak manga nie słyszałem.
Które z książek wydanych w tym roku chciałbyś przeczytać? I tutaj zaczniemy sobie od serii, serii Świat Dysków. Może bym nie zainteresował się tą serią, gdyby nie to, że pamiętam, że ktoś mi ją kiedyś polecał. Nie wiem kto, ale na pewno została mi kiedyś polecona. I tak, stwierdziłem, że faktycznie może czas się zabrać za tą serię, zobaczyć, o czym to jest, bo ta seria ma chyba ponad czterdzieści książek, także jest tego ho, ho i trochę. W tym roku, czyli w dwa tysiące drugim wyszły trzy książki właśnie z tej serii. No i zobaczymy, może kiedyś się uda właśnie zacząć przeczytać chociaż kilka tych książek. Poza tym też zainteresowała mnie książka Przeznaczenie Elizabeth Haydon, chyba tak się czyta to nazwisko. Spodobała mi się fabuła, okładka, mniej więcej coś tam przeczytałem o tej książce i no stwierdziłem, że dorzucę ją do listy książek do, do przeczytania. Ale powiem Wam, że ta lista raczej się wydłuża niż maleje, także możliwe, że nigdy za nią się nie zabiorę. Ale jakby coś, to ta książka na tej liście wylądowała, także może kiedyś. Najdziwniejsze książki z tego roku. E, tutaj wybrałem dwie pozycje. E, po pierwsze Atak pięciocentymetrowej nauczycielki i tutaj mamy historię e, kosmity, który chce zadomowić się na Ziemi, ale no raczej mu w tym przeszkadzają niż pomagają, przynajmniej niektórzy. E, I książka pod tytułem Myszy z Deptford. E, tutaj w roli głównej są myszy, szczury, mamy też jakąś mroczną istotę, która chce przejąć władzę nad światem. I może nie są to jakieś maksymalnie dziwne książki, ale są po prostu takie inne. Ale z wszystkich książek, które znalazłem, przejrzałem w tym roku, te wydawały się takie najbardziej wyróżniające się. I ostatnie pytanie, najdziwniejsza okładka książki z tego roku. I znalazłem taką, nie jest to okładka książki, tylko komiksu, ale myślę, że no komiksu, który naprawdę jest dziwny, więc ze swoją treścią powinien zaliczyć się do pytania poprzedniego, a do tego pytania zalicza się ze swoją okładką. I mowa tutaj o komiksie pod tytułem Erotyczne życie początkującej stewardessy. Ta okładka jest naprawdę inna, wyróżniająca się, nie doszukujmy się tu znaczeń różnych przedmiotów, pomińmy wszystko. Zresztą jakby ktoś chciał przeczytać sobie ten komiks, to na Lubimy Czytać nawet nie ma opisu co do niego, także nie dowiemy się, o czym jest ten komiks w środku, ale myślę, że raczej nikt się nie będzie interesował tym komiksem. Zresztą bardzo ciężko go dostać, bo patrzyłem i nie znalazłem go. Także jeśli ktoś chciał przeczytać, to nie da rady. I to by było na tyle z pytań, chociaż tak naprawdę było jeszcze pytanie szóste, chociaż takie pytanie, nie pytanie, po prostu były nominacje, więc nie wiem, nominujmy sobie wszystkie osoby, które chciałyby nagrać film na temat tego tagu, bo myślę, że on jest dość ciekawy i dzięki niemu właśnie można sobie zajrzeć w przeszłość naszego czytelnictwa. No a takim słowem podsumowania, no to w roku dwa tysiące drugim wyszło sporo książek, jedne lepsze, drugie gorsze, to już zależy od gustu.
Większość mi jednak nie przypadła do gustu, a poza tym komiksy. O, z komiksów nie wiem jak teraz, jak teraz branża komiksowa sobie radzi, ile tych komiksów teraz wychodzi obecnie, ale jak dla mnie wtedy wyszło sporo tych komiksów, też wyszło dużo mang, które no niektóre mnie nawet zainteresowały, które chciałbym przeczytać, ale no raczej manga jest trudna do złapania, żeby ją dostać i do tego jest dosyć droga, więc raczej wolałbym kupić sobie zwyczajną książkę. I tak, e, zwróciłem też uwagę, uwagę na e, okładki książek i powiem Wam, że jednak czuć tą różnicę czasu. Tamte okładki miały coś w sobie takiego specyficznego, e, czego już nie widzę w tych naszych nowych okładkach. Jakby ktoś mi położył dwie książki i powiedział, która nowa, która stara, no to raczej bym e, odgadł. Po prostu tamte okładki się czymś takim swoim wyróżniają, mają swój taki styl. I tyle. Wszystko się zmienia. Chociaż powiem Wam, że myślę, że wnętrza książek jakoś bardzo diametralnie się nie zmieniają, no bo autorzy raczej lubią pisać wokół tego samego schematu, nie wiem, romanse, jakieś tam bijatyki, wojny, czy też zdrady króla, zdrady stanu i tak dalej. No to wszystko jest w książkach i było, tylko po prostu autorzy potrafią to opisać, obudować ten schemat w taki sposób, że po prostu jest coś innego, wyjątkowego. Czasami też po prostu potrafią przełamać ten schemat i wprowadzić nas w jakąś niewiadomą, coś nowego tam wprowadzić i to jest naprawdę dobre i tak się rozwija nasze czytelnictwo. I to byłoby na tyle z tego mojego podsumowania i całego tego booktagu. Jeśli film Ci się spodobał, oczywiście zachęcam do postawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. Oczywiście obowiązkowo wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić naszych kolejnych filmów. No i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!